Guten Tag, hallo. Witam wszystkich serdecznie już na czterdziestym siódmym wykładzie z serii Niemiecki w dziesięć minut. Ucz się mówić i rozumieć. Dzisiaj następna porcja słówek i ćwiczenia leksykalno-gramatyczne. Zaczynamy. Bedienen – obsługiwać.
Bedienen, obsługiwać.
Bezahlen – płacić.
Bezahlen, płacić.
Frisch – świeży.
Frisch, świeży.
Das Gemüse – warzywa.
Das Gemüse, warzywa.
Das Geschäft, die Geschäfte, sklep, interes.
Das Geschäft, die Geschäfte, sklep, interes.
Das Hemd, die Hemden, koszula, koszule.
Das Hemd, die Hemden, koszula, koszula.
Die Hose, die Hosen, spodnie.
Die Hose, die Hosen, spodnie.
Der Laden, die Läden, sklep.
Der Laden, die Läden, sklep.
Der Mantel, die Mäntel, płaszcz.
Der Mantel, die Mäntel, płaszcz.
Der Markt, die Märkte, rynek.
Der Markt, die Märkte, rynek.
Das Mittel, die Mittel, środek.
Das Mittel, die Mittel, środek.
Die Mütze, die Mützen, czapka.
Die Mütze, die Mützen, czapka.
Pflegen, die Pflege, opiekować się, pielęgnować i pielęgnacja, opieka.
Pflegen, pielęgnować, opiekować. Die Pflege, pielęgnacja, opieka.
Der Schuh, die Schuhe, but, buty.
Der Schuh, die Schuhe, but, buty.
Selbst, die Selbstbedienung, selbst samemu, sam, die Selbstbedienung, samoobsługa.
Selbst, sam, samemu, die Selbstbedienung, samoobsługa.
Das Sonderangebot, promocja.
Das Sonderangebot, promocja.
Spülen, zmywać, płukać.
Spülen, zmywać, płukać.
Die Ware, die Waren, towar.
Die Ware, die Waren, towar.
Powtórz, a dowiesz się, co powiedziałeś. Der Verkäufer bedient Kasse und verkauft Ware.
Der Verkäufer bedient Kasse und verkauft Ware.
Diese Hose haben wir im Sonderangebot.
Diese Hose haben wir im Sonderangebot.
Esst nur frisches Gemüse.
Esst nur frisches Gemüse.
Zu dem Hemd passt diese Hose nicht.
Zu dem Hemd passt diese Hose nicht.
Ich kaufe gern in einem Selbstbedienungsgeschäft.
Ich kaufe gern in einem Selbstbedienungsgeschäft.
Ich suche einen Sommermantel in Größe zweiundvierzig.
Ich suche einen Sommermantel in Größe zweiundvierzig.
Ich brauche kleinere Schuhe.
Ich brauche kleinere Schuhe.
Muss ich für die Mütze an der Kasse bezahlen?
Muss ich für die Mütze an der Kasse bezahlen?
Jakie rzeczowniki powstaną z tych zestawień? Zatrzymaj na chwilę slajd, napisz te rzeczowniki, wypowiedz je, a ja za chwilę dam odpowiedź. Das Schreibwarengeschäft, sklep papierniczy. Das Schuhgeschäft, sklep obuwniczy. Die Einkaufstasche, torba na zakupy. Der Musikladen, sklep muzyczny. Das Einkaufszentrum, centrum handlowe. Die Unterwäsche, bielizna. Das Putzmittel, środek czystości. I das Selbstbedienungsgeschäft, sklep samoobsługowy. Znacie to ćwiczenie z grupy Niemiecki w szkole. Sprawdź, czy rozumiesz słówka. Bedienen,
Obsługiwać.
bezahlen, frisch, das Gemüse, das Geschäft, die Geschäfte,
Płacić. Świeży. Warzywa. Sklep, interes.
das Hemd, die Hemden,
Koszula, koszule.
die Hose, die Hosen, der Laden, die Läden, der Mantel, die Mäntel,
Spodnie. Sklep. Płaszcz, płaszcze.
der Markt, die Märkte,
Rynek, rynki.
das Mittel, die Mittel,
Środek, środki.
die Mütze, die Mützen,
Czapka, czapki.
pflegen,
Pielęgnować, opiekować.
die Pflege,
Pielęgnacja, opieka.
der Schuh, die Schuhe,
But, buty.
selbst,
Sam, samemu.
die Selbstbedienung,
Samoobsługa.
das Sonderangebot, spülen,
Promocja. Zmywać, płukać.
die Ware, die Waren.
Towar, towary.
Ponieważ nasz cykl przygotowania do egzaminu na poziomie A jeden kończy się na pięćdziesiątym odcinku, w związku z tym przez ostatnie kilka odcinków powtarzamy, powtarzamy również gramatykę. I właśnie teraz takie ćwiczenie gramatyczne, w którym przypominamy sobie czasowniki rozdzielnie złożone.
Z czasowników rozdzielnie złożonych musimy przypomnieć sobie kilka informacji. Między innymi musimy przypomnieć sobie, że przedrostek czasowników rozdzielnie złożonych w zdaniu jest zawsze na końcu. W zdaniach z czasownikami rozdzielnie złożonymi każdy o tym wie wyrostek, że na końcu jest.
Przedrostek.
Mam nadzieję, że tu pojawił się uśmiech na Twojej twarzy. Twoje zadanie? Uzupełnić luki zgodnie z tłumaczeniem. Niech pani skręci w lewo to.
Biegen Sie links ab.
Zadzwonisz do mnie?
Rufst du mich an?
Sprzątamy w niedzielę.
Wir räumen am Sonntag auf.
Super. Następna informacja jest taka, że jeśli mamy czasownik rozdzielnie złożony, ale występuje on razem z czasownikiem modalnym, wówczas będzie na końcu i to w bezokoliczniku. I nasz rym na końcu po modalnym czasowniku nie zapomnij o...
Bezokoliczniku.
Nie wolno spisywać prac domowych.
Man darf die Hausaufgaben nicht abschreiben.
Musisz dzisiaj zrobić zakupy.
Du musst heute einkaufen.
Powinna pani wypełnić formularz.
Sie sollen das Formular ausfüllen.
No i jeszcze jedna rymowanka. Czasownik rozdzielnie złożony. Co tu dalej kryć?
Zwrotny też może być.
Rozbierz się.
Zieh dich aus.
Lubię ubierać się elegancko.
Ich ziehe mich gern elegant an.
I dalsza część naszych rymowanek. Czasownik złożony rozdzielnie wie o tym nie tylko orzeł, że
Nieregularny też być może.
zima zaczyna się w grudniu.
Der Winter fängt im Dezember an.
Ile pieniędzy wydajesz?
Wie viel Geld gibst du aus?
Zaprosisz mnie?
Lädst du mich ein?
W czasowniku złożonym, więc o tym jeszcze koteczku, że w Partizip zwei.
G E jest w samym środeczku.
Czy bolał cię ząb?
Hat dir der Zahn wehgetan?
Autobus już odjechał.
Der Bus ist schon abgefahren.
Obudziłeś się już?
Bist du schon aufgewacht?
I jeszcze jedna moja radosna twórczość. Po das i weil pamięta o tym nawet pijany, że czasownik złożony jest...
Odmieniany i łącznie napisany.
Czy wiesz, że ona wydaje za dużo pieniędzy?
Weißt du, dass sie zu viel Geld ausgibt?
Ona nie sprząta, ponieważ ogląda telewizję.
Sie räumt nicht auf, weil sie fernsieht.
On jej obiecuje, że jeszcze dzisiaj zadzwoni.
Er verspricht ihr, dass er noch heute anruft.
I następne ćwiczenie. W tym ćwiczeniu musisz przeczytać pytania, zastanowić się, co one oznaczają i dopasować do nich odpowiedzi. Żeby to ćwiczenie zrobić, musisz mieć trochę czasu. Zastanów się, połącz, a ja na następnym slajdzie podam odpowiedzi razem z tłumaczeniem. Wo kauft man Brot und Milch? To znaczy, gdzie kupuje się chleb i mleko. I oczywiście takie rzeczy można kupić in einem Lebensmittelgeschäft, czyli w sklepie spożywczym. I dalej ja przetłumaczę te zdania, a Ciebie poproszę o odpowiedzi. Wer bedient in einem Geschäft? Kto obsługuje w sklepie?
Der Verkäufer.
Czyli sprzedawca. Wo bezahlt man für Einkäufe? Gdzie płaci się za zakupy?
An der Kasse.
Oczywiście przy kasie. Was kauft man auf dem Markt? Co kupuje się na rynku?
Frisches Obst und Gemüse.
Świeże owoce i warzywa. Womit bezahlt man an der Kasse? Czym płaci się przy kasie?
Mit Geld.
Pieniędzmi. Wie heißen die eingekauften Waren? Jak nazywają się zakupione towary?
Die Einkäufe.
Czyli zakupy. Wo kann man Obst und Gemüse kaufen? Gdzie można kupić owoce i warzywa?
Im Gemüsegeschäft oder auf dem Markt.
Wie heißt für eine kurze Zeit verbilligte Ware? Jak nazywa się na krótki czas przeceniony towar?
Das Sonderangebot.
Oczywiście, czyli promocja. Wohin geht man, wenn man Pflegemittel braucht? Czyli gdzie się idzie, jeśli potrzebuje się środki do pielęgnacji ciała?
In eine Drogerie.
Wo kauft man Zeitungen, Zigaretten und Postkarten? Gdzie kupuje się gazety, papierosy i pocztówki?
Am Kiosk.
Wohin geht man, wenn man Medikamente kaufen muss? Gdzie się idzie, jeśli potrzebuje się lekarstw?
In die Apotheke.
Oczywiście, że do apteki. A teraz jeszcze jedno krótkie ćwiczenie, w którym powtarzamy przyimki, które łączą się z datywem i sam datyw. Rodzajniki w datywie, męski i nijaki, czyli der i das, zamieniają się w dem, die w der, a die z liczby mnogiej w den i rzeczownik otrzymuje tu końcówkę ny. I mamy wszystkie przyimki wymienione razem z tłumaczeniem, które łączą się właśnie z datywem. Jeżeli mamy die Hosentasche, to z kieszeni spodni będzie aus der Hosentasche, ponieważ die musimy zamienić na der. I mam nadzieję, że z resztą przykładów sobie poradzisz. Eine Woche, po tygodniu.
Nach einer Woche.
Der Laden i teraz naprzeciwko sklepu.
Gegenüber dem Laden.
Mein Mantel, mój płaszcz, do mojego płaszcza.
Zu meinem Mantel.
Das Sonderangebot i teraz z promocją.
Mit dem Sonderangebot.
Ein Jahr, rok od roku.
Seit einem Jahr.
Der Verkäufer, sprzedawca od sprzedawcy.
Von dem Verkäufer.
Świetnie udało Ci się wykonać wszystkie ćwiczenia. Teraz już pozostał tylko czas na powtórzenie wszystkich słówek i sprawdzenie, czy wszystkie zapamiętałeś. A więc do dzieła. Obsługiwać,
Bedienen, bezahlen, frisch, das Gemüse,
płacić, świeży, warzywa, sklep interes,
das Geschäft, die Geschäfte, das Hemd, die Hemden,
koszula, spodnie,
die Hose, die Hosen, der Laden, die Läden, der Mantel, die Mäntel, der Markt, die Märkte, das Mittel, die Mittel, die Mütze, die Mützen,
sklep, płaszcz, rynek, środek, czapka, pielęgnować, opiekować, pielęgnacja, opieka,
pflegen, die Pflege, der Schuh, die Schuhe,
but, sam samemu, samoobsługa,
selbst, die Selbstbedienung, das Sonderangebot,
promocja, zmywać, płukać, towar.
spülen, die Ware, die Waren.
Bardzo przepraszam Was, że zajęłam Wam trochę więcej niż dziesięć minut, ale mam nadzieję, że wybaczycie mi. No, mi bardzo zależy na tym, żeby przygotować Was dobrze do egzaminu i stąd tak duża porcja słówek i większa liczba ćwiczeń. Auf Wiederhören. Tschüss!
Tschüss.